Podsumowujemy ósme Forum Młodych Radców Prawnych, które odbywa się tutaj w pięknej scenerii w Bydgoszczy. Spotkaliśmy się razem z naszymi kolegami i koleżankami ze wszystkich izb z całej Polski. Nasze pomysły, które tutaj przedstawiliśmy, mamy nadzieję, że zostaną wdrożone w przyszłości.
Jest to fantastyczna również zabawa w przekazywaniu nowych pomysłów. Zapraszamy do kolejnych forów i spędzajcie razem z nami czas.
Zaangażować się w samorząd, szczególnie w tym czasie, gdy pracujemy także nad nową ustawą o radcach prawnych i te wszystkie pomysły, które były wypracowywane przez młodych radców tutaj na tym ósmym forum w Bydgoszczy, mamy nadzieję, że będą wdrożone. Zapraszamy.